Chciałabym zachęcić wszystkich młodych ludzi do rozważenia możliwości studiowania na naszej uczelni. Nasza uczelnia ma w swojej ofercie oprócz anglistyki i rusycystyki również germanistykę. Germanistyka wydaje mi się szczególnie ważna w tej chwili w naszym kraju, ponieważ istnieje tyle możliwości podjęcia pracy zarówno w Szwajcarii, która na pewno jest bardzo kuszącym rynkiem dla naszych młodych ludzi, ale także w Austrii i w Niemczech. Sądzę także, że jest to dobry pomysł na to, żeby rozwijać się wszechstronnie. Nasza germanistyka to oprócz wiedzy językowej, oprócz wiedzy o krajach niemieckojęzycznych i samych, samych, samej umiejętności uczenia się coraz lepiej i coraz szybciej, to przede wszystkim narzędzie język niemiecki, myślę, że po trzech latach nauki już na bardzo przyzwoitym poziomie, którego się nie będziemy wstydzić, ale także doskonałe zajęcia z naszymi wykładowcami, fantastyczne warsztaty tłumaczeniowe, yy, niezwykle interesujące zajęcia z fonetyki, yy, a także mnóstwo zajęć z praktycznej nauki języka niemieckiego. Ja zajmuję się prawie od dziesięciu lat na uczelni właśnie nauką języka praktycznego i staram się, by te zajęcia były dla wszystkich ciekawe, jeśli to możliwe, to także zabawne i staram się materiał przekazywać tak, by nauka nie była wielkim mozołem i by nie zniechęcać moich studentów do dalszego zgłębiania wszystkich języków, ale żeby właśnie dać im narzędzia takie, by mogli w przyszłości również rozpoczynać naukę innych języków. Bardzo ważne jest to, że w naszej uczelni wszyscy wykładowcy są niezwykle dobrze nastawieni do studentów. Są wspierający, pomagający, to naprawdę pedagodzy wysokiej klasy. Dlatego wszystkich zachęcam i zapraszam na zajęcia w weekendy, ale także i na wieczorowe, więc jeśli Państwo mają mało czasu i nie mają czasu na studia dzienne, to polecamy z całym sercem naszą uczelnię.